Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu.
Witamy się już po raz trzeci, za każdym razem coś jest nie tak, za każdym razem Okcia źle trzyma aparat i mnie ucina.
Mm, straszne. Dzisiaj jesteśmy tacy trochę zdołowani, chociaż może tego po nas nie widać, bo jak zwykle się uśmiechamy, ale staramy się wszystko brać, wiecie, pozytywniej, że życie ma swój cel jakiś. <laughs> W każdym razie powinniśmy teraz być w drodze do na przykład Karpacza, bo... <laughs>
Ogólnie zbliża się nasza rocznica zaręczyn.
Mhm.
I chcieliśmy gdzieś pojechać. I chcieliśmy pojechać dzisiaj.
Jak widać.
Nie wiemy gdzie. Myśleli, <laughs> wiedzieliśmy, że chcemy jechać w góry. To jak to komicznie brzmi. Ech. No więc <laughs> plan był taki, żeby jechać w góry i dzisiaj mieliśmy wyjechać, rano mieliśmy wstać, zarezerwować sobie i wyjechać.
Mhm. Tak, i plan był na...
Spakować się też dzisiaj mieliśmy, tak.
<laughs> Wszystko mieliśmy dzisiaj zrobić. A co najlepsze, planujemy ten wyjazd od jakiegoś tygodnia i nie zarezerwowaliśmy sobie nic. Nie spakowaliśmy się, nawet walizki z piwnicy nie przynieśliśmy.
Ale tak, ale koniec końców wyszło na dobre. Ale tak, to był znak, ale słuchajcie, nie, nie szykowaliśmy, znaczy szykowaliśmy się, ale nie mieliśmy przygotowanych żadnych ciuchów, nie wiedzieliśmy gdzie i tak dalej, i tak dalej, ale zdążyliśmy przygotować <laughs> przekąski na drogę.
Tak, to był znak po prostu, dlatego mówię, że... <laughs> Rozumiecie, że nie mamy przygotowanych, <laughs> nie mamy przygotowanych ciuchów, nie mamy zarezerwowanego noclegu, mamy całą torbę przekąsek na drogę.
Nie wiem, czy to jest tak śmieszne, czy to nas po prostu bawi.
<laughs> Wydaje mi się, że nas już to po prostu bawi. I ogólnie mówimy, że w sumie nie wiemy, gdzie chcieliśmy jechać, chyba do Karpacza. <laughs> Już trzeci raz z, z rzędu razem, ale po prostu to są najbliższe góry, no, no najbliższe, no takie mniej więcej najbliższe.
Tak.
E, tak.
Tak, tam od nas jedzie się pięć godzin, a chcieliśmy pojechać w góry w Zakopcu.
Poza tym mamy tylko weekend, więc chcieliśmy też pojechać do miejsca, które jako tako już znamy, więc nie musielibyśmy tracić czasu na gubienie się, szukanie czegoś, więc tak.
No i jest, no i jest blisko, bo pięć godzin, a dwanaście do Zakopanego to jest różnica.
Kolejna sprawa, bardzo chciałam wydostać się z domu, bo od kilku dni coś mnie uczula i pewnie możecie zobaczyć albo i nie tu na powiece, tutaj, ale ogólnie cała twarz mnie swędzi i piecze, więc chciałam stąd uciec, bo nie mam pojęcia, co powoduje to uczulenie. Nie jestem w stanie tego zweryfikować, bo już usunęłam wszystko, co usu- używałam na twarz, więc...
Chyba że to ten właśnie zapach, o którym mówiłem, ale...
Ale on już też nie, nie, nie pachnie nam od kilku dni, więc...
Tak, on nie jest odpalony, ale z tej, z tej kopułki ciągle wydoby, wydobywa się zapach.
No może, może, ale no chcieliśmy właśnie też dlatego się stąd wydostać. No cóż, Ale właśnie powiedzieliśmy, dlaczego nigdzie...
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie powiedzieliśmy.
To my się ogarniemy, wyszykujemy się i powiemy wam, o co chodzi i dlaczego nie jedziemy. Przynajmniej na razie, bo kto wie.
Ty, ale, ale za, zaraz, zaraz, tak rzuciłem okiem i chciałbym wam pokazać, że my byliśmy prawie gotowi na wyjazd, bo ciuchy są tam rozwalone, wszystkie czekają na spakowanie.
Tak, ja wczoraj o północy przeszykowałam swoje ciuchy. Ty swoich nie. Wzięłam ci tylko e, dwie pary gaci i bluzę.
Nie, bo... No właśnie, a czego ja potrzebuję więcej? Dwie pary gaci to i tak o dwie pary za dużo.
No walizkę.
I otóż naszym problemem jest oczywiście problem samochodowy.
Jak żeby inaczej.
Tak, ale wiecie, no nic tak naprawdę poważnego się nie stało, przynajmniej tak nam się wydaje.
<laughs> Na szczęście.
E, wczoraj podczas takiej dość mocniejszej ulewy po prostu wycieraczki przestały nam wycierać.
Tak, i to się stało w nocy, więc nie mogliśmy wczoraj nic z tym zrobić, dlatego e, dzisiaj rano Kapi pojechał do mechanika, żeby dowiedzieć się, czy na szybko można to jakoś naprawić, ale niestety umówili nas dopiero na szesnastą, więc teraz jedziemy do innego mechanika, może u niego uda się zrobić coś e, na już, <laughs> ale w sumie wątpimy, bo...
Tak, może... No ciężko powiedzieć, no zależy też o co chodzi. No ja nie chciałbym, żeby chłop zajrzał i powiedział, o, bezpiecznik trzeba wymienić. No dobrze, ale jeżeli trzeba wymienić bezpiecznik, to znaczy, że przepalił się z jakiegoś powodu.
No.
Więc no mi się wydaje, że zanim znajdą ten powód, to może trochę minąć. Nie wiem, jestem trochę pesymistyczny. W każdym razie, no jedziemy zobaczyć, po prostu nie działają nam wycieraczki, a we wrześniu pada.
No i ten weekend też się zapowiadał na deszczowy, co prawda dzisiaj miało padać, a jest piękne słońce. No ale trudno, nie będziemy ryzykować, bo nie można tak robić, <laughs> więc,
Nie, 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 lepiej nie.
więc na, na dzisiaj odpada nam wycieczka, chyba że naprawdę wieczorem zdecydujemy się wyjechać, ale to się okaże. <laughs> O wow! Wystarczyło postraszyć, że nigdzie nie pojedziemy.
Tak, ale no, jeżeli coś takiego się stało i one nie działały, to oczywiście przestaną działać w najmniej odpowiednim momencie.
Tak. Mhm. No standardowo. A w ogóle my to zawsze mamy problem z wycieraczkami, bo jak się wyprowadzaliśmy ze Szczecina, to też nie działały wycieraczki.
Dobra, to było tam, czy prosto?
Chyba w ogóle w tamtej ulicy mi się wydaje.
Nie, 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 ja sprawdzałem, to jest gdzieś tutaj.
Tutaj? Aha, to nie wiem. Byliśmy u jednego mechanika i w sumie nie powiedział nam nic pozytywnego. On się co prawda tym nie zajmuje, dlatego nic nam tutaj nie sprawdził, ale powiedział, że miał kiedyś też auto tego typu i że jeżeli to jest to, co podejrzewa, to nie będzie to dla nas miłe <laughs> i dla naszych portfeli. Ale no trudno, na razie czekamy do szesnastej. Już pójdziemy tam, gdzie się umówiliśmy i gdzie zawsze chodzimy z autem. Zobaczymy, co oni nam tam powiedzą.
Tak, tak, gdzie nas znają, gdzie my ich znamy, bo tutaj wiecie, przyjechaliśmy po prostu, znaleźliśmy pierwszy lepszy warsztat i mówię, dobra, jedziemy, zobaczymy, co się dzieje.
Tak. No ale jak nie, to trudno.
No, powiem wam, że może nie tyle, że mnie trochę załamał, ale faktycznie wszystkie takie różne znaki, które mi to auto pokazywało wcześniej, e, tak, zgadzałoby się, że faktycznie koleś może mieć rację.
By się zgadzały.
No i, i podobno ma to trochę kosztować, więc zobaczymy, czy to będzie w ogóle opłacalne, czy, czy po prostu trzeba będzie pożegnać się z tą bestią.
O, ale to jest nasza niunia. <laughs> No i tak chcielibyśmy w końcu zmienić auto na jakieś lepsze, ale raczej mm, myśleliśmy, że zrobimy to kiedy indziej.
Niestety, no kurde, ale... Troszkę później, tak, no.
Troszkę tak, no ale jak mamy inwestować, to też bez sensu. No ale dobra, to nie jest rozmowa i myślenie na teraz, bo teraz mieliśmy jechać do Karpacza.
Tak, zobaczymy.
<laughs> Ale przynajmniej mamy przekąski, co nie? Więc
Właśnie, ale owocków mamy, bo wiecie, my ciągle jesteśmy na diecie.
tak. No tak, no to jest zdrowie, jakby naprawdę. Nie, mieliśmy jeden cheat day. Jeden.
Jeden, konkretny tak, że...
W przeciągu trzech tygodni.
Owszem, ale tak się źle czułem przez tego cheat day'a, o mój Boże.
<laughs> Ach, więc teraz wracamy do domu chyba, tak?
Chyba tak.
Mm, a miało być tak pięknie. Cudowny wyjazd. <laughs>
Patrzcie, gdzie my aktualnie jesteśmy. Co prawda nie widzicie nic, nie widzicie nic, ale tutaj jest w końcu niemiecki sklepik.
Chyba nie widać gdzie.
Kończą nasze, nam się nasze zapasy e, chemiczne, więc uznaliśmy, że to jest dobry moment, żeby tutaj przyjechać.
A dzisiaj
A w końcu, właśnie w końcu dzisiaj, od dzisiaj Niemcy ponownie, właściwie ten land przynależny niedaleko nas, otworzył się.
otworzył się w końcu dla nas łaskawie.
Otworzył się w końcu na jednodniowych turystów, więc możemy spokojnie na legalu... O, maseczki musimy, ja nie wziąłem swojej.
Ja mam różową.
Na legalu możemy sobie wejść do środka i... No i obkupić się w końcu, po pół roku. O Jezu.
Szybki haul
Lekkie?
zakupowy. <laughs> Nie jest aż takie ciężkie. Kupiliśmy oczywiście standardowo nasze płyny do płukania, bo tak. <laughs> Kupiliśmy e, soczek marakuja, bo był bardzo dobry, już raz go piliśmy i to jest najlepszy marakujowy <laughs> soczek, jaki piliśmy. Kupiliśmy w zapasie dwie puszki e, musu z dyni do babeczek. Nadchodzi jesień, więc najwyższa pora. Albo <gasps> na przykład będziemy robić pumpkin spice latte. Ja tu w Świnoujściu nie mam pumpkin spice latte, więc nie mam jak zostać jesieniarą. Więc muszę sobie sama.
Jesieniara. <laughs> Ostatnio się zastanawiałem, co to znaczy jesieniara, już wiem.
Już wiesz.
No.
<laughs> Kupiliśmy sobie cztery takie serki, które już wam pokazywaliśmy ostatnio. One są pyszne.
Właśnie chyba jednego wciągnę sobie zaraz.
Ciągnij.
I dieta, nie powiem gdzie.
I kupiliśmy trzy czekolady, ale kupiliśmy je dlatego, że są tanie i żeby były po prostu na awaryjną sytuację. Nigdy nie wróciliśmy z Niemczech tak naprawdę bez słodyczy, więc to jest sukces jakby, hello. <laughs> I jeszcze Kapi kupił sobie
Tak, no, bo chciałem spróbować, ale nie mam energola do tego niestety.
Miniaturkę. Y, już chyba teraz sześć lat temu Kapi kupił taką dużą butelkę.
Litrową! Na, w sklepie bezcłowym, jak lecieliśmy do Egiptu.
Do tej pory jej nie tknął.
Tak.
<laughs> Ale ma! Więc na spróbowanie, żeby...
Nie no, bo ja myślę, ja ją wtedy wziąłem licząc na to, że oboje sobie wypijemy.
W Egipcie?
Tak.
No niestety, nie, nie na tą dziewczynę trafiłeś. <laughs> Kapi właśnie poszedł do mechanika, a ja w tym czasie będę robić nam obiad. Dzisiaj mamy placki z ziemniaków i cukinii z sosem czosnkowym. Więc mam nadzieję, że wróci z jakimiś dobrymi informacjami, nawet jeżeli nie da się dzisiaj naprawić auta, to że to nie będzie jakaś mega duża naprawa, tylko taka drobniejsza. Spill the tea. <laughs>
No cóż, yy, za dużo nie wiem, ale na pewno to co wiem to tyle, że najlepszych wieści nie ma.
Mhm.
Że jest bardzo dużo roboty, bo oczywiście nie mogli zabrać się za to teraz, z racji takiej, że żeby dostać się do tego, co prawdopodobnie się zepsuło, to trzeba zdemontować połowę auta. Jak tu ładnie pachnie schabowym prawie.
<laughs> Plackami, no rozbieraj się, bo stygną.
No, e, i samochód mam podstawić w poniedziałek. I dopiero wtedy się zajmą, bo mówią, że około cztery godziny demontaż, e, żeby sprawdzić, e, co się dzieje.
Mhm. Co? <laughs>
No.
Czyli nie jest naprawione auto. <laughs>
Nie. Nie, nie jest naprawione. Gość tylko zajrzał i rzucił okiem, w jaki sposób dostać się do, do środka i mówi, że to jest parę godzin.
A, nie mogę.
No. Dlatego mówię, nie mam najlepszych wieści. No i no tak, no i wiecie jak to jest. Mam nadzieję, że nic nie, ciężkiego tam się nie stało, jak nastraszył nas jeden z pierwszych mechaników.
Mm. No.
Zobaczymy, zobaczymy.
Chodź jeść.
Jemy no. Hmm?
<laughs> Piękny ten karpacz w tym roku.
Cudowny. Na szczęście widać góry.
A jaki nocleg tani. Aj, misiu.
No to, nie moja wina. Nie moja wina.
Nie twoja wina. Ale i tak mamy bardzo fajny dzień i myślę, że ten weekend też będzie fajny, mimo że jesteśmy na miejscu.
Właśnie byliśmy na spacerku przed chwilą.
Dużo rzeczy robiliśmy, tylko w sumie nic nie nagrywaliśmy. E, taki nasz główny e, rocznicowo-zaręczynowy dzień chyba zrobimy sobie w niedzielę.
Chyba tak.
E, bo teoretycznie to miał być nasz rocznicowo-zaręczynowy weekend, no ale jak jesteśmy w domu, no to średnio, tak?
Wyjazdowy. O, tu mamy ciągle naszą chemię spakowaną pod nogami.
Tak! I no i co? Ja teraz robię ciasto, robię karpatkę.
<laughs> Żeby była na niedzielę, wiadomo. My jesteśmy na diecie, więc Karpatka jest robiona.
Nie na dzisiaj, bo za chwilę zaczyna się Harry. Leci od nowa Harry.
No ale będziesz sobie oglądać.
Misiu, ty ze mną.
Nie, ja nie potrzebuję, wiesz? Mecz jest o dwudziestej czterdzieści czy ten czterdzieści pięć.
Nie no, wiecie co, tak szczerze to nie będę raczej oglądać Harry'ego, bo jakieś pół roku temu, no jakoś
Na zimę leciał Harry, a dla mnie to są ogromne emocje, chyba jeszcze nie jestem gotowa.
Zbyt często to leci ten Harry, naprawdę.
Ale usunę... Nie, nie usunęli.
Chyba, chyba ci, którzy działają w ramówce T V N, oglądają nasze vlogi.
Chyba tak. Leci na Netflixie, znaczy leci. Na Netflixie jest Harry, ale za to usunęli Zmierzch. A Zmierzch teraz będzie leciał w soboty, więc jutro obejrzymy Zmierzch. A dzisiaj możemy mecz obejrzeć. A, a kto gra w ogóle?
Polska górą.
Z kim? Z Polską?
Nie, ale to w sumie nie taki ważny mecz. Mecz o Pietruchę.
No to nie obejrzymy, to nie obejrzymy.
Mecz o Pietruchę. Drodzy przyjaciele, oczywiście Okcia oglądała Harry'ego Pottera.
Oj tak, z, szac- z szacunku oglądałam.
Dialogi razem z nimi mówiła, tańczyła wtedy, kiedy trzeba tańczyć, płakała wtedy, kiedy trzeba płakać.
Oglądałam z szacunku, nie mogłam po prostu tego nie puścić, ale no tak jak mówiłam, nie.
Tak, nie skupiała się w stu procentach, bo w międzyczasie robiła właśnie Karpatkę i już wam pokazujemy, co wyszło. Tadam!
Patrzcie, jak się przyjrzycie, to tutaj jest ciasto.
Co prawda to się zlewa trochę z tą, ale, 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 ale...
Tak. Tu jest krem wszędzie dookoła. Ogólnie wyszło więcej kremu niż ciasta, ale nam to nie przeszkadza, bo przecież krem to jest najlepsza część.
Krem... Oczywiście, że krem jest najlepszą częścią skarpatki.
I jeszcze trochę nie, nie zastygło, bo dopiero co może nie da się czekać.
Ale my już tam na barbarzyńca mówili trzy godziny, trzy godziny miało tam być, bo po pół godziny, dobra, próbujemy.
Jazda.
Jak widać, zastygło.
Ej, ja wychodzę z założenia, że jedzenie...
Trzeba było budyń sobie zrobić i tylko ten biszkopt, czy tam co to jest.
Maczać.
No.
Ja wychodzę z założenia, że jedzenie jakby nie wyglądało, zawsze smakuje tak samo, jeżeli jest dobrze zrobione, ale...
Nie no, oczywiście. No wiadomo, że tak, tak, zgadzam się, aczkolwiek tu jak widać nie zastygło, nie zdążyło jeszcze zastyć. Co, okej jest?
Mhm. Bardzo dobre.
Ma smakować tak jak smakuje, czy, czy smakuje tak jak ma smakować?
Mm, nie wiem, pierwszy raz robiłam karpatkę z Thermomixa, a tak to robiłam sama albo z kartonu, więc każda zawsze się różni, także no, jest dobra, no.
Hmm. No ale dobra, ta? No dobra, też próbuję.
Tak więc nadszedł czas, żeby pójść spać w naszym górskim apartamencie.
Apartamencie.
<laughs> Mamy nadzieję, że vlog Wam się podobał. No cóż.
Tak, jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie kciuka, bo w sumie dotarliście daleko.
Tak.
E, I że ten wyjazd, mamy nadzieję, że on będzie udany, więc mamy, trzymajcie kciuki.
<laughs> Nie, nigdzie nie jedziemy już ten weekend, niestety, ewentualnie na plażę albo gdziekolwiek, ale nigdzie poza miasto, także no cóż, chcieliśmy fajnie, chcieliśmy dobrze, dlatego zostawcie nam na pocieszenie kciuka, komentarz i widzimy się w następnym vlogu.
<laughs> Albo za rok, tak, to za rok pojedziemy.
Bye!